Siema, siema, ja to MatiSZ. Siemka widzowie. No i pewnie nie możecie się doczekać update'u. Większość osób tak pewnie ma. Nawet w ogóle update jest pierwsze miejsce na czasie w kategorii gry, więc mocno. A tak dalej. Kiedy będzie nowy update? No właśnie, zacznijmy od tego, że update'y zwykle są dodawane po Brawl Talku 4 dni. Tylko że to zależy, jak dużo jest dodane, jak dużo ma zostać dodane. Tym więcej pracy, nie? Na przykład kiedyś były tylko 3 skiny do zdobycia, no i pojawił się Brawl Talk i zaraz też się pojawiła aktualizacja, jeszcze w ten sam dzień. Lecz jednak, jak będzie teraz duże, ta aktualizacja będzie naprawdę duża. Nowe środowisko, ulepszenie starych środowisk, nowa postać. Nie wiem, może jeszcze druga nowa postać będzie dodana, ale będzie odliczanie jakiś miesiąc, ale pewnie nie, bo to nie ma sensu trochę. Ale w sumie mają już przygotowaną tą postać, więc... No ale raczej nie. No i tego, że jak mają dużo roboty dosyć, nie? No to tak, takie 4-5, nie? Czyli taka środa, czwartek, czy coś w tym stylu, nie? No nie? Tym bardziej, że chcą, żeby po update'cie nie było żadnych problemów. Żeby nie było żadnych problemów po update'ach, jakieś bugi dziwne, czy lagi, nie? Bo jak nowe serwery, no to lagi, no muszą być. No więc będą pewnie jeszcze chcieli to przedłużyć. No więc teraz jest sobota. No więc dzisiaj od Brawl Talku też się liczy. No więc pierwszy dzień dziś, jutro drugi, poniedziałek trzeci, ten wtorek czwarty, środa piąty. Więc środa to 5 dni po Brawl Talku już. No a pewnie jeszcze trochę przedłużą. Więc najprawdopodobniej będzie aktualizacja w okolicach czwartka. No ja bardzo bym chciała, żeby już była w środę, ale kto wie, nie wiem, nie wiadomo. Czyli aktualizacja pojawi się albo w środę, albo w czwartek, albo w piątek. To najprawdopodobniej właśnie się pojawi oto w te dni. No patrzcie, patrzcie ile rzeczy jest nowych. Po pierwsze już tutaj, nie? Jeszcze w ogóle skiny są też, nie? No to już w ogóle, nie. Czy no w ogóle animacja ten, no nie. To wszystko dodać, nie?
Hello and Welcome to Brawl Talk. We've got a super exciting update for you.
Chwileczkę. Właśnie ekscytująca jest, no.
It's going to last us all the way through May.
Będzie trwała właśnie do maja, nie?
Have two brawlers,
No i właśnie to dwie nowe postacie do maja będą. Teraz będzie jedna.
skins,
Kilka skinów będzie teraz, tak z 4.
work to old
Ulepszone stare środowiska, nowe środowisko, wyzwanie, gadżety.
environments and a new environment, new challenge, and gadgets.
No właśnie. Więc dużo tego będzie tak naprawdę. Muszą jakoś to ogarnąć, nie? A ja jeszcze pewnie będą chcieli, żeby nie było tych lagów. Więc faktycznie to może być czwartek. Mam nadzieję, że najpóźniej będzie czwartek, nie? No ale najpóźniej tak na serio to raczej by była sobota nawet następna. A już tydzień, no to trochę ten. No dobra, taki odcineczek, nie? Myśli się myśli. No cóż, mniej więcej wtedy. Ja się z wami żegnam, bo nie ma co przedłużać. Narka.